Siemanko, wielkanocny poniedziałku. W sensie u mnie jest poniedziałek wielkanocny, chwilę, godzina 8:48 i witam Was właśnie w spontanicznym odcinku, do którego zainspirował mnie mój brat, wysyłając mi zdjęcie 5-litrowej butelki wypełnionej sokiem z brzozy. I właśnie o tym będzie ten odcinek, tylko teraz tak. Odcinków o pozyskiwaniu soku z brzozy jest milion na YouTubie i nie chciałbym powielać takiego odcinka, jak pozyskać i tak dalej. Oczywiście nagram tę część odcinka, jak pozyskuję ten sok, bo musi to być. Ale chciałem podzielić ten odcinek na dwie części. Druga część będzie związana z tym, czym się zajmuję, czyli z grafiką komputerową. Pomyślałem sobie, jakby wyglądał taki sok z brzozy, gdybym ja produkował właśnie taki napój. Oczywiście z kooperacją z brzozami. Jakby wyglądał taki napój, jakby wyglądała etykieta. Więc druga część odcinka będzie o tym, jak zaprojektujemy etykietę, zlecimy druk takiej etykiety, zabutelkujemy soczek i okleimy. Zobaczymy, jakby wyglądał taki produkt, bo jak patrzyłem sobie w internecie, możemy znaleźć takie soki z brzozy, ale one wyglądają jak jakieś tymbarki. Są opakowania w takiej stylistyce bio, że produkt bio, że zielone etykiety. No, nie podoba mi się to. Dlaczego? Bo uważam, że sok z brzozy to jest napój klasy premium. Taki sok pozyskujemy raz do roku, na przełomie marca i kwietnia. No i trzeba się trochę wysilić, żeby taki sok z brzozy pozyskać. To nie jest tak, że... Oczywiście możecie sobie kupić, ale to nie jest tak, że w każdej chwili możecie iść do lasu i taki soczek sobie pozyskać. Trzeba wyczekać ten właściwy moment, to raz. No a później trzeba taki sok pozyskać. No i my dzisiaj sobie taki soczek pozyskamy. I mi się wydaje, że to jest napój klasy premium, tak uważam. I zasługuje na etykietę klasy premium. Więc zobaczymy, jakby wyglądał w moim wykonie taki soczek. Ja już chyba znalazłem brzózkę. To jest nasze drzewko. I teraz tak, mam 5-litrową butelkę. Zostawimy sobie tą 5-litrową butelkę na noc. Chciałbym jak najwięcej tego soku pozyskać i liczę na te 5 litrów, bo dzisiaj ma być słonecznie i ma być 16 stopni, więc ten sok z brzozy powinien w fajnym tempie tam się pojawiać. I dalsza część odcinka to już będzie przed kompem. Zobaczymy, czy uda mi się coś fajnego zaprojektować.
Oczywiście, już widzę, że jest soczek. Sączy się, zobaczcie. Zobaczcie, jak leci. Widzicie? Zobaczcie. Jest piękny, jest beautiful. Dobra, aparatura już założona. Musiałem trochę powalczyć, dlatego że ta brzoza jest, jak widzicie, pod kątem i to nie sprzyja spływaniu akurat prosto do wężyka, a nie chcę też tracić za dużo czasu w ten piękny poniedziałkowy poranek na szukanie idealnej brzozy. Może będzie widać. Akcja jest taka, że musiałem zmienić drzewo, bo to jest pochylone pod dużym kątem i cały sok z brzozy jakby zlatywał na ściankę tego drzewa i nie chciał wlecieć do rurki. Oczywiście te odwierty błędne zaślepiłem gałązkami brzozy. Ona szybko dojdzie do siebie. W końcu to tutaj mówi Błażej Panas. A ja znalazłem inną brzózkę kawałek dalej. Ona jest fajna, akurat pionowa i jak włożyłem rurkę, to momentalnie zaczęło lecieć do butelki. To, co skapało z tamtego drzewa, troszeczkę posmakowałem sobie. Jestem mega zadowolony. Jeżeli to jest ten smak, no to nie jest on taki słodki, jak mówią. Mówią, że ta woda jest słodka. Ona była taka, no lepsza niż żywiec, nie? A to jest to drzewko, ono jest praktycznie w pionie. Jak się wwierciłem, to praktycznie od razu zaczęło lecieć soczek prosto do butelki. Jestem ciekawy w dobę, ile uda mi się pozyskać tego soku. Myślę, jeżeli mamy godzinę chwilę przed 9, tam już denko mi się zapełnia, to myślę, że nawet wieczorem mogłaby już ta butelka być pełna. Nie wiem, zobaczę jeszcze, bo ma padać deszcz jutro, więc nie wiem, czy będę chciał jutro po to się tutaj fatygować, zwłaszcza że jest ryzyko, że jakiś tam syf, chociaż mam fajny kuraczek, jakiś syf się tam dostanie. No zobaczymy. Daj z siebie wszystko. Mordo.
Dobra, lecimy z tym tematem. Jesteśmy już przed kompem, jak widać, nie w lesie. Będziemy teraz projektować sobie etykietę i teraz tak, na pewno nie chcę nagrywać pulpitu, pokazywać wam, jak to wygląda, bo czasami godzinę, dwie po prostu siedzę na Pinterestie, Instagramie i szukam inspiracji, więc nie ma sensu. Jeżeli chcecie coś takiego zobaczyć, jak to wygląda od kuchni, no to dajcie znać w komentarzu i na pewno pomyślę przy kolejnym odcinku, jeżeli będzie taka okazja. Natomiast zdradzę wam, co bym chciał uzyskać w tej etykiecie. Na pewno ma być minimalistyczna. Główne słowo to będzie oskoła, bo tak chcę nazwać ten produkt. Nie chcę używać soku z brzozy, może małymi literami dla tych, którzy nie wiedzą, ale oskoła jest po prostu bardziej atrakcyjna. Myślę, że będę używał koloru czarnego i białego, z tego względu, że pień brzozy to jest kolor czarny i biały. Liści w momencie pozyskiwania oskoły jeszcze nie mamy, więc zielonego nie będę używał. Tak jak mówiłem, jest to dla mnie w moim odczuciu produkt premium, napój premium, więc chciałbym uzyskać na etykiecie właśnie taki efekt. Chciałbym uzyskać pierwsze wrażenie związane z czymś, co jest premium.
Proszę bardzo. To jest mój prezent dla ciebie.
A, to flaseczka. Wow.
Dobrze wygląda?
Świetnie wygląda. To wygląda jak klasa premium. Klasa premium.
To się cieszę. Na zdrowie.
Dzięki.
Mam tu ze sobą świeżą oskółkę z dnia dzisiejszego, zbiór dzisiejszy, może odblokuję jakieś obszary w moim mózgu i będę płynniej mówił i też szybciej zaprojektuję tą etykietę. Jak będę miał zabutelkowaną oskółkę, no to podzielę się z wami dość szerszą opinią na temat smaku samej oskoły. Ja zabieram się za projektowanie, puszczę jakiś timelapse i widzimy się już, jak będę miał butelkę gotową. Jazda!
Dla wszystkich kolejny dzień. Co będę was kłamać? Jest to czwarte podejście po oskołę. 3 razy już byłem i zbierało się tak, no zbiera się tak z litr, półtora. Ale to, co wam zaraz pokażę. Generalnie nie chciałem tego nagrywać, ale jak podszedłem do tego, nagrywam. Patrzcie to.
Widzicie to? Piąteczka. Nie, to nie jest ściema, nie nalałem tu wody, niczego. Przyjechałem zostawić tą butelkę wczoraj gdzieś o 19. I plan był taki, żeby odebrać to dzisiaj o 19. Mamy 17, czyli doba. Czyli tak jak mówią, wszystko zależy od drzewa. To drzewo ewidentnie w lokalizacji samych pięknych brzózek, no, zechciało mi pomóc. Soczek cały czas leci. Mrówek pełno. Dobra, zabieramy to. Idziemy butelkować.
Tak jak widzieliście na przebitkach, butelka prezentuje się właśnie w ten sposób. Mógłbym jeszcze bardziej ją zbajerować, dać etykietę na szyjkę, logo na kapturek termokruszliwy, ale nie było sensu, bo robiłem nakład 5 sztuk, więc koszta by mnie zjadły, gdybym miał robić to właśnie na takim wypasie. Myślę, że nie jest źle. Mamy tutaj matową etykietę ze srebrnym cyfrowym hot stampingiem i tyle. Dajcie znać, jak wam się podoba, czy może wam się nie podoba, po prostu dajcie jakiś odzew i tyle. Jeżeli chodzi o sam sok z brzozy, jak on smakuje? Sok ten jest mało eteryczny, ale można wyczuć w nim dojrzewające nuty succus betulae. Nie wyczujemy w nim taniny, ale nasze gardło opływać będzie nieskazitelna nuta płynu betula pendula, która to wprowadzi nasz organizm w szczytową formę zdrowia, której to znowu nie zagrozi nawet przysłowiowy krytoryjek olchowiec. Coś pięknego. Tak na poważnie, sok z brzozy smakuje jak woda. Lekko słodka, z lekką domieszką jakichś roślin, jakiegoś
Po smaku właśnie, może nie trawiastego, ale roślinnego. Ale mówię, są to nuty tak, tak daleko, głęboko gdzieś tam w tyle, że gdybyśmy komuś nie powiedzieli, że jest to sok z brzozy, raczej by się nie skapnął. Jest bardzo fajna, bo jest bardzo klarowna, w zasadzie taka jak woda źródlana i tyle. To by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Yo!